I pani profesor Ewa Flaszyńska, widziałam, że
Tak, jestem. Słychać mnie?
jest. Witamy pani. O, i widać.
Słychać? Ojej, to dobrze. To nie wiem, czy dobrze, że widać, ale dobrze, że słychać.
Już się usprawiedliwię pani profesor na samym końcu sekcji, ale to pani profesor sama chciała. Tu się usprawiedliwiam.
Sama chciała, ale jeszcze chciała powiedzieć, że wszystko wysłuchała, bo spotkanie mieliśmy wybory akurat na wydziale, ale nie było rano i w związku z tym od początku słucham wszystkich Państwa wystąpień z ogromnym zainteresowaniem i aż jest mi trochę głupio, bo teraz słuchając tego wszystkiego, dziękując w ogóle za zaproszenie i do komitetu organizacyjnego, ja myślałam, że coś powiem o nowoczesnym doradztwie zawodowym i powiem, ale teraz słuchając bardzo interesujących przedmówców, szczególnie którzy mówili o kwestiach tych związanych z różnego rodzaju informatyzacją, kompetencjami w tym zakresie cyfrowymi, to naprawdę słuchałam z dużą uwagą i obiecuję, że następny raz przygotuję się, bo też mam badania zrobione na ten temat, w zakresie kompetencji cyfrowych osób młodych.
O,
Ale
z całą pewnością będziemy pamiętać, bo my to nagrywamy.
<laughs> dobrze. Natomiast teraz wiem, że mamy mało czasu, to powiem Państwu, co ja przygotowałam, bo kierowałam się zupełnie tematem konferencji i chciałam opowiedzieć coś o nowoczesnym doradztwie zawodowym w kontekście publicznych służb zatrudnienia, a nie szkół. I pomyślałam sobie, że przejrzę, bo robiłam kilka projektów pilotażowych, właściwie kilkadziesiąt, ale kilka z nich dotyczyło doradztwa zawodowego i chciałam zobaczyć, jak to doradztwo zawodowe w takim nowym ujęciu jest możliwe. Więc dwa słowa, jakie są te nowe rozwiązania w obszarze rynku pracy w zakresie doradztwa zawodowego. Natomiast obiecuję, że następnym razem skupię się typowo na badaniach dotyczących kompetencji cyfrowych, bo to jest bardzo ciekawe również w zakresie doradztwa. Tytułem wstępu, chociaż Państwo doskonale pewnie wiedzą, bo obok szkół to ja zajmuję się rynkiem pracy i urzędami pracy i tutaj obecnie urzędy pracy zapewniają pomoc w rozwiązywaniu problemów zawodowych i podejmowaniu decyzji o karierze zawodowej w ramach doradztwa zawodowego. Oczywiście głównie robią to obecnie osobom zarejestrowanym w urzędzie, takie jak zarejestrowanym jako bezrobotne, poszukujące pracy, ale też wojewódzkie urzędy pracy mają obowiązek prowadzenia doradztwa zawodowego w zakresie szeroko rozumianego doradztwa, ale też dla osób niezarejestrowanych, na przykład dla szkół. Natomiast według mnie takim głównym celem przyszłościowym tego doradztwa zawodowego jest dotarcie do osób, które nie widnieją w rejestrach i pozostają teraz bierne zawodowo, czyli umożliwienie w ogóle urzędom pracy swobodę w nawiązywaniu współpracy z uczelniami w zakresie wsparcia studentów i absolwentów uczelni w wejściu na rynek pracy, ze szkołami w zakresie pomocy uczniom w podejmowaniu decyzji zawodowych, czy też na przykład, bo o tym też myślałam, z podmiotami ekonomii społecznej. Generalnie chodzi o to, żeby zwiększyć dostępność usług doradztwa zawodowego, czy jak to się nazywa, poradnictwem zawodowym, bo to wpłynie na lepsze wybory ścieżek zawodowych przez osoby młode w kontekście w ogóle potrzeb rynku pracy. Ja już nie chciałabym, bo później, bo się za chwilę zakopię, jakbym miała pokazywać prezentację, natomiast muszę Państwu powiedzieć, że jeśli chodzi o urzędy pracy, to tych doradców zawodowych z roku na rok jest coraz mniej i to niestety jest bardzo zły trend, bo rok do roku, na przykład między 2021 a 2022 rokiem, spadek o 33 osoby w skali kraju i w skali kraju mamy tylko w urzędach pracy 1616 doradców zawodowych, co powoduje, że na jednego doradcę zawodowego średnio przypadają 503 osoby bezrobotne. No to o jakim my doradztwie zawodowym indywidualnym mówimy? A jeśli porównamy niektóre urzędy, to na przykład widzę urzędy, w których na jednego doradcę przypadają wszyscy, którzy są zarejestrowani, bo to jest jedyny pracownik urzędu, czyli ponad 4000 osób. Ale zakładam, że ponieważ współczesny rynek pracy pokazuje większą potrzebę i znaczenie w zapewnianiu profesjonalnych usług w ogóle związanych z poradnictwem zawodowym, z doradztwem zawodowym, szczególnie dla osób długotrwale bezrobotnych, kobiet wracających na rynek pracy, seniorów, osób z niepełnosprawnością, no i właśnie osób młodych, bo jesteśmy przecież na uniwersytecie, to musi być zmiana w tym zakresie, także zmiana i ilościowa, mówię tutaj w rozumieniu liczby zatrudnionych doradców, czy w urzędach, czy w szkołach, i jakościowa, jeśli chodzi o pewien profesjonalizm tych usług. Ja sobie przejrzałam wszystkie, ich było kilkadziesiąt jakichś nowych, co robią, co można zrobić nowego w tym doradztwie zawodowym, żeby zainteresować też i osoby, które mają z niego korzystać, z tego, żeby w ogóle przyszły i chciały skorzystać z takich usług, ale też, żeby zainteresować osoby, które na przykład w przyszłości mogłyby wybrać taki zawód. I przygotowałam 8, tylko przeczytam, bo sobie zrobiłam zestawienie takich najciekawszych projektów. Na przykład w jednym z urzędzie poradnictwo zawodowe wykorzystuje nowe technologie z zastosowaniem nowoczesnej technologii informatycznej tworzącej wirtualną rzeczywistość. I Ten model tego poradnictwa zawodowego polega na tym, że jest wykorzystywany w trakcie zajęć w szkołach. Przygotowano w ramach tego poradnictwa 45 filmów o takiej rozszerzonej rzeczywistości, które poprzez założenie takich okularów, jak czasami dzieci stosują do gier, zabierają odbiorców w taką krótką, wirtualną podróż, podczas której doświadczają oni pracy specjalistów w ich codziennych warunkach. Czyli mają, jakby wybierają sobie w tych goglach jakiś zawód i oglądając i jednocześnie słuchając o tym zawodzie, mają możliwość no, jakby tak wejścia w ten zawód taki w sposób wirtualny. To jest, całość została zainstalowana na specjalnie przygotowanym oprogramowaniu. Są tam różne funkcjonalności, jak się założy te okulary, dokładnie tak jak takie gry, w które dzieciaki czy też młodzież gra na komputerze czy na tych wszystkich urządzeniach. Natomiast chodzi o to, żeby zainteresować określonymi zawodami. Tam są określone zawody, jest ratownik medyczny, fizjoterapeuta, nie wiem, ale jest też kierowca, jest, nie wiem, pracownik służb mundurowych, jest ich bardzo dużo. One będą w tym, będą ulepszane. I o tyle jest to fajne, że jest to dla tych młodych ludzi coś innego, prawda? Takie zachęcanie do poznania określonych zawodów. I potem, jak już ta młoda osoba przejdzie przez tą grę wirtualną i sobie przy pomocy tych gogli obejrzy dany zawód, to potem ta lekcja zawodoznawcza, można tak powiedzieć, polega na tym, że uczniowie zderzają swoje wyobrażenie na podstawie, na temat wybranych zawodów z tym, co zobaczyli właśnie w tych okularach, tak? Innym przykładem takich projektów, które są wykorzystywane w Polsce, jest doradztwo branżowe, gdzie po prostu taki doradca branżowy pełni funkcję zarówno doradcy zawodowego, jak i pośrednika pracy i jego zadaniem jest indywidualna praca z każdym poszukującym pracy. I ten doradca branżowy ma szczególnie prowadzić tego klienta, jeśli na przykład najpierw zidentyfikuje i stwierdzi, przeprowadzając z nim test, konkretne braki w jakieś oczywiście kwalifikacyjne, ma w przypadku takiego stwierdzenia takiej luki kwalifikacyjnej ma u zatrudnionego, ma po prostu przeprowadzić tą osobę odpowiednio przez szkolenia, a także zapewnić mu później w przypadku, kiedy ta osoba dostanie pracę, czyli już będzie zatrudniona, przy takiego osobistego opiekuna, mentora, który pozwoli mu jakby uzupełnić te kwalifikacje i w pełni uzyskać określony po prostu zawód czy umiejętności w danym zawodzie. Inny taki projekt, z którym się spotkałam, był bardzo ciekawy, ponieważ polegał na Akademii, nazywał się Akademia Kompetencji i był to projekt realizowany przez Powiatowy Urząd Pracy w Jaworznie, gdzie przystąpiono do stworzenia i opracowano takie narzędzie do badania kompetencji miękkich z wykorzystaniem określonych metod i tam stworzono bank narzędzi i metod dydaktycznych pozwalających na określenie moich kompetencji, czyli nie kwalifikacji, a kompetencji z instruktażem wykorzystania. I muszę Państwu powiedzieć, że kiedyś miałam zajęcia z doradcami zawodowymi. Można wejść na stronie Urzędu Pracy w Jaworznie i prześledziłam ten projekt i oni opracowali cały podręcznik tych badania kompetencji i zrobiłam sobie po prostu z doradcami zawodowymi testy, które są zaproponowane na badanie kompetencji i bardzo fajnie nam te testy odzwierciedliły, zidentyfikowały nasze, moje i też tych doradców zawodowych, bo na sobie testowaliśmy kompetencje. Jeszcze inny, bo wiem, że mam mało czasu, projekt to system weryfikacji predyspozycji zawodowych na podstawie określonego testu zawodów. Jeszcze inny to program wsparcia procesu edukacyjnego, gdzie przewidziano takie indywidualne konsultacje doradca zawodowy i analityk rynku pracy i opracowuje się dla osób, które tego potrzebują, takie indywidualne plany kariery. I oczywiście dobiera się szkolenia indywidualne do potrzeb każdej z tych osób. Inny projekt, z którym się spotkałam w Polsce, to takie wakacyjne praktyki u pracodawców. Chodziło o to, że obok takich tradycyjnych, indywidualnych czy grupowych realizowanych przez doradców zawodowych porad, które określają predyspozycje zawodowe, były organizowane dla młodych osób oraz ich rodziców takie spotkania, a potem zachęcano te młode osoby do takich wakacyjnych czterotygodniowych praktyk, by poznali zawody, którymi są zainteresowani i z którymi wiążą swoją przyszłość zawodową. Te praktyki były realizowane w 18 zakładach pracy w zawodach na przykład lekarz, asystentka stomatologiczna, ale była też księgowa, fotograf, bibliotekarz. I polegało to na tym, że te młode osoby miały możliwość, umożliwienie poznania tego zawodu tak z bliska, przypatrzenia się tego zawodu i jeszcze moment podjęcia decyzji, czy po prostu dalej pracować w tym zawodzie, czy chcą, czy kształcić się w kierunku tego zawodu, czy nie. I do czego zmierzam? Już będę kończyła, natomiast wydaje mi się, że tego typu przykłady, dla mnie najciekawsze były z tymi okularami i pokazywanie tego zawodów w sposób nowoczesny, pokazuje i to, o czym dzisiaj też była mowa w trakcie tego panelu, że my musimy, jeśli mówimy o przygotowywaniu młodych osób, bądź też w pewien sposób wyposażaniu osoby, które na przykład nie mają właściwych kwalifikacji, a są już starsze, do rynku pracy, musimy, jeśli mówimy o doradztwie zawodowym czy nowoczesnym doradztwie zawodowym, musimy mieć na uwadze, że czas się zmienia, rynek pracy się zmienia, ewoluuje, że zmienia się rzeczywistość, że mamy nowe technologie, nowe możliwości i że wprowadzając nowe metody do tego doradztwa zawodowego i nowe metody w ogóle takiej, też bym powiedziała, nauki tych aktywności na rynku pracy, wykorzystywanie narzędzi teleinformatycznych, to powodujemy, że jakby zachęcamy osoby w różnym wieku do korzystania z doradztwa, co jest bardzo ważne. Ja ciągle mówię i ciągle powtarzam, że będziemy szli w kierunku nawet na rynku pracy, możemy mówić o w niedoborach na przykład w wielu zawodach na rynku pracy, ale będziemy szli w kierunku takim, że to doradztwo zawodowe musi się rozwijać i powinno się rozwijać. To tak w najkrótszym skrócie. Dziękuję bardzo, chyba że są jakieś pytania.
Dziękujemy bardzo za to ekspresowe przejście. Myśmy tutaj rozmawiali, Jacek, żeby być zgodnym z programem, chyba nasz raport z badań, mój i Jacka znaczy się, jeśli chodzi o wyniki, przełożymy na pierwsze wystąpienie po przerwie, żebyśmy spokojnie te 15 minut mogli sobie odpocząć i z nowymi siłami i z kawą wrócić po przerwie. A tylko powiem jeszcze, że po przerwie dzielimy się na dwie sekcje. Sekcja ta sama i ten sam link będzie dalej kontynuowana i będziemy prowadzić z Jackiem na tym samym łączu. I druga sekcja jest organizowana w tym samym czasie, link jest podany i na stronie internetowej, i w programie, który przesłaliśmy, gdzie przewodniczyć będzie właśnie pani profesor Wiesława Osmańska-Furmanek i towarzyszyć jej będzie nasza pani doktor Ewa Nowicka. Zaczynamy od 13:30. Teraz ogłaszamy przerwę i
Do zobaczenia.
do zobaczenia po przerwie.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia po przerwie.